Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku mojego filmiku. Będę chciał pokazać, jak poderwać kobietę. W pierwszym filmiku będę pokazywał troszeczkę taką bardziej pewność siebie, jak, mo- jak można podchodzić, w jaki sposób to robić. Drugi taki troszeczkę bardziej lajtowy, kulturalny. No i trzeci również troszeczkę odróżniający się od tych dwóch poprzednich. A z ciekawości chciałem zapytać, powiedz mi, słucham, to w ogóle słowo pasuje do ciebie.
Słucham? <laughs> A nie.
Co w ogóle robisz?
Właśnie mówię. I idę.
Co?
Idę właśnie.
Tak?
No, a co?
Gdzie lecisz?
Do sklepu, do Galaxy.
Później co? Jaki plan?
A nie wiem.
Co?
Czemu? A jakiś wywiad?
Nie, czemu wywiad?
Nie no, bo się pytam.
Cała taka obnażona jesteś, pierś na wierzchu. Czy to zwariować idzie, powiem ci, normalny facet koło ciebie oboj...
Naprawdę? Nie.
normalny facet koło ciebie obojętnie nie przejdzie. Biust na wierzchu, przecież to zwariować idzie. Nie, poczekaj chwileczkę, poczekaj, poczekaj.
Nie. Co bo...
Czy ma fajny... Nie no, obnażyłaś się biustem, powiem ci, ja myślałem, że zwariuję zaraz, no.
Przestań głupoty gadać. Idę.
No poważnie ci mówię, no.
Dobra, tak.
Ja z daleka powiem ci, nie wiem, czy widziałaś, ale ja stałem tutaj na drzewie i, i, i śledziłem z góry, lornetkę miałem, widziałem twoje sutki z góry, ja specjalnie. Bo już cię stamtąd dostrzegłem, to wszedłem tutaj na mur i powiem ci, obserwowałem cię.
Gdzie ja szłam? Tędy.
To szedłem tamtędy, sutki twoje widziałem już stamtąd.
Tamtędy szłam. Nie kłam.
Nie, poczekaj, poczekaj, a powiedz mi, powiedz mi w takim razie, okej, no i co robisz dalej?
Co? No idę do Galaxy.
Do Galaxy? A później masz planów, nie?
No. Nie wiem.
Daj telefon, zadzwonię, bo zwariuję, nie?
Po co?
Po co to się nogi nocą? Daj mi telefon.
Ja nie znam na pamięć swojego numeru.
No to, no to powiedz taki, jaki jest, a nie no, konkretnie.
Ja naprawdę nie znam swojego numeru.
Sutki już swoje widziałem, to już połowa sukcesu, no daj mi numer, bo zwariuję.
Jaki numer?
No telefonu, no przecież porwę cię później, no.
Nie wiem, zastanowię się.
No to zastanawiaj się, masz trzy sekundy. Już się zastanowiłaś, okej, dzięki.
Nie, dam ci numer, ale się zastanowię.
<laughs> Daj mi numer, no.
Ale nie wiem, czy znajdę.
No.
Bo ja tę komórkę jeszcze nie obstukałam.
No. Obstuka, obstukamy ją razem.
Poważnie mówię.
<laughs> A ja poważnie ci mówię, że obstukamy ją razem, no co ci będę mówił. Fu, dobry zapach nawet, powiem ci, nieźle czuć.
Weź, przestań mi bajerować.
No poważnie ci mówię, no co, no. Jaki jest numer?
A przecież nie wiem, jeszcze nie znam swojego numeru.
Też tak nie możesz, słuchaj, że z sutkami chodzi, bo to przecież to, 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 to nie wiem, teraz ptaki, ptaki latają.
A czemu ty weź przestań, weź przestań kłamać.
No. No poważnie sutki widziałem, bo byłem u góry, no. Z lornetką stałem jak wariat.
Masz tutaj.
Jak jest?
Na dole.
Czekaj, czekaj. Co, zmierzyłaś mnie, czy dobrze wyglądam? Dobrze wyglądam, nie musisz patrzeć.
Nie, patrzę, czy nie jesteś jakiś kryminalista.
A nie, żaden kryminalista, broń Boże. To w takim razie co? Zadzwonię do ciebie.
Weź, weź puść strzałkę, bo ja nie wiem, czy to jest mój numer.
Ty naprawdę dzisiaj potrzebujesz pogotowia seksualnego.
Ale weź zobacz.
Ale pachniesz, ja pier... wariuję, no.
Przestań kłamać.
No poważnie, no. Nie wiem, czy się wypsikałaś przed chwilą, czy o co tutaj chodzi, co?
<laughs> Weź, weź głupoty gadasz.
Co? No poważnie ci mówię.
Nie psikałam się.
Ale po, powiedz mi tylko jedno, powiedz mi, czemu, czemu z stópkami chodzisz na wierzchu policy?
Ale ty w ogóle dem... Ty, ale przecież nie chodzę.
To jest normalne? No biust masz wystawiony prawie do końca.
Weź przestań.
Ale powiedz, o co tutaj chodzi, co?
Ty, ale ty...
No, na ty to tramwaj stoi, no.
Dobra, zadzwoniłeś? Bo ja siebie tutaj nie mam.
No. Jeszcze raz, no.
No zadzwoń do mnie.
Dzwonię.
Może ty w ogóle masz pustą komórkę?
Pustą?
No.
Pustą to ja mam głowę, nie komórkę. <laughs> Pustą to ja mam głowę, ty masz zablokowany. Masz, powiem ci nie, jak, jak patrzę, to masz chyba połączenie od zboczeńców zablokowane, no.
Nie. Co mam?
Połączenie od zboczeńców zablokowane jest taka e, opcja. <laughs> Ale ty masz <laughs> wszystkie, wszystkie chyba połączenia wchodzą, no.
Co?
Największy zboczeniec świata. Mogę ci pisać w telefonie?
Nie.
Proszę?
Nie.
Czemu nie?
To weź ten.
Co ten?
Dobra, bo ja nie wiem, czy to jest numer. Idę, papa.
Papa.
Wegano.
Dokumenciki, proszę, ja tutaj y, sprawdzam w ogóle, y, przede wszystkim nie widziałaś, co tu jest? Ograniczenie prędkości.
Nie. Kurde, ja ile przekroczyłam?
Proszę?
Ile przekroczyłam?
Z radarem stałem.
Damy radę jakoś się dogadać?
Dam radę, dokumenciki poproszę.
Nie, no nie mam.
E, proszę, nie ma?
No nie mam.
Nie ma?
No nie, ja tutaj, ja jestem z Syrii.
Z Syrii jesteś? Naprawdę?
Mhm.
Czy, czy żartujesz, czy nie już pokaż?
Żartuję. <laughs> No co ty?
<laughs> Ale powiem ci, też poczucie humoru na najwyższym poziomie.
No kurde, klasa.
Tutaj, tu mnie zaskoczyłaś, powiem ci.
Nie ma.
Powiem ci, zaskoczyć żartownisia to nie jest łatwo, ale widzę, tu ci się udało, no.
Z tego pozna.
<laughs> Trochę tak, nie?
Makaroniarz makaroniarza pozna. No trochę tak.
Gdzie lecisz?
Prosto.
<laughs> Ci, przepraszam, jakieś lekcje są możliwe u ciebie, żeby się dedukować?
Nie ma sprawy. pięćset złotych plus Patrycja.
Darek. Darek.
pięćset plus i mamy lekcję.
pięćset plus. Nie można się jakoś u ciebie dedukować, ewentualnie przyjść na jakieś te?
Tak, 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 w porządku, daję lekcję życia.
Lekcje życia, tak? A skąd jesteś ze Szczecina?
Tak.
Tak? Fajnie w ogóle, że wiesz na co jest fajnie popatrzeć, że właśnie na rowerku sobie lecisz, uśmiech na twarzy i, i, i ten, nie? No. I kopnięcie jakich mało.
Trzeba. <laughs> Można, można.
No. Można.
To co, kiedyś jakbyś się chciał odezwać, nie ma problemu.
Dzwońmy się może. Nie, tak szczerze chciałem zapytać, co ty będziesz robiła wieczorkiem?
Tak?
No, bo rozmawiałem akurat ze, ze znajomym, tak stoję sobie, piętnaście minut tutaj stoję, wiesz, trzeci.
Często jesteś w Szczecinie?
No, jestem, tak powiem ci, raz na, raz na dwa tygodnie akurat przejazdem, wiesz, bo yy, ten, nie?
Się nie ma, to już będzie jakoś na imię.
Tak, a rozmawialiśmy?
Yy, tam na skrzyżowaniu właśnie z dwa miesiące temu?
No i co?
Nic?
Dałaś mi telefon?
Nie.
Nie dałaś?
<laughs> Nie.
Czemu nie dałaś?
Nie pamiętam, ale pamiętam, że jakiś taki, właśnie jakiś taki Iwona.
W ogóle przedstawię się. Krzysiu.
Nie, wtedy a nie było inaczej?
Nie, nie było.
Jakiś taki fajny żart miałeś.
Miałem fajny <laughs> żart.
No Nie mogę sobie.
Zbombardowałem cię. Nie, bo ci akurat jestem troszkę zmęczony, bo byliśmy, wiesz, na imprezie i troszkę jestem taki zmęczony. A wtedy miałem fajny żart, mówisz.
Mhm. No coś jakoś tak zażartowałeś, aby teraz już, już uleciało mi.
I co, nie wzięliśmy od ciebie numeru?
Nie? A co ty w ogóle robisz tu w Szczecinie?
Dlaczego ty? A przy, akurat przyjeżdżam się czasami bawić, wiesz, bo tak to mieszkam w Hamburgu i w Warszawie.
W Hamburgu nie ma się gdzie bawić?
Też jest, też jest, ale czemu się można pobawić i, i w Hamburgu, i w Szczecinie, i w Warszawie, na luzie. Nie stresować się, a, a, a żeby nie zwariować, nie? Bo większość ludzi to po prostu tylko powaga, powaga, powaga. Ja uważam, że może być troszkę zabawy tu i troszkę zabawy tam. Prawda?
Mhm.
A fajnie podoba mi się u ciebie, tak jak patrzę teraz dopiero. Jest okej, fajny styl.
Okej.
Fajny styl. Powaga też jest yy, yy, nawet interesująca u ciebie, tak jak się patrzy.
Mhm.
No i skoro, skoro widzimy się drugi raz, to ci powiem, i miałem wtedy fajny żart, bo teraz nie mam. Teraz dzisiaj jest, <laughs> powiem ci, dzisiaj słabo, dzisiaj z żartem, powiem ci, nawaliłem całkowicie, <laughs> ale far, <laughs> powiem ci, jedyny, jedyny fart, który mnie trzyma przy życiu, to tamten żart, <laughs> jak rozmawialiśmy.
<laughs> Dzisiaj słabo.
To zapiszmy do siebie numer w takim razie, no co, jak jest.
Mm, a co dalej?
Wytrwa, wytrwali zawsze najlepiej. No i co? No i dzwonimy się. Koniecznie.
Ale ja wieczorem nie mam czasu.
Wieczorem nie masz czasu. W dzień bardziej, nie?
Mm, no raczej w dzień.
No to dobrze, no to co, ja tak samo w dzień mam czas. Przez normalnie...
A do kiedy będziesz?
Proszę?
Do kiedy będziesz?
Do kiedy?
Mhm.
Czekaj, tutaj wpiszę.
Poczekaj, bo się ja już się odnalazłam się.
Coś się właśnie wjeżdża, nie?
Coś mi przeskoczyło.
No jestem jeszcze parę dni tutaj, wiesz?
Mhm. I co? Iwona dziecko kom?
Nie, poczekaj.
Masz mnie w telefonie? Skąd wiesz, że ja mam dziecko? To już jest w ogóle skomplikowana.
Bo dałaś, da, dała, dałaś mi numer telefon. Sprawdzałem teraz cię. Czy pamiętasz? <laughs> Tak.
Nie. Nie.
Tak.
Nie.
<laughs> Tak. Każda kobieta, która jest kumata, błyskotliwa i cwana, wyczuje to, jeżeli będziecie, będziecie udawali lub naśladowali kogoś, kogoś, kim nie jesteście. Musicie pamiętać, musicie sobie wyrobić przede wszystkim swój własny styl. Dla jednych to, że jesteś bezczelny i konkretny, tak jak ja pokazuję czasami na filmiku, on nie będzie się w tym za bardzo czuł. Drugi z kolei, gdy będzie taki grzeczny, kulturalny, to może być jego styl akurat. Ten styl, który będzie mu się podobał, będzie się podobał kobietom i tak samo będzie przyciągał je, jeżeli będzie potrafił to w odpowiedni sposób zrobić. Pamiętajcie o tym, żeby przede wszystkim zawsze być sobą, nigdy nie kopiować kogoś. No i oczywiście zapraszam do oglądania, subskrybowania i przesyłania znajomym moich cudownie fajnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. <laughs>